Bardzo się cieszę, że dostałam akurat ten utwór, dlatego że jest mi bardzo bliski. No życie jest jakie jest, wiadomo, są te piękne momenty, ale są te również te trudne. To jest trochę taki manifest, że cokolwiek się nie dzieje, to idziemy dalej. I'm a survivor.
A kto to tak dzielnie śpiewał o przetrwaniu?
Chyba ja.
Bardzo dobrze. Mocna kobieta na odpowiednim miejscu.
Super piosenka.
Tak?
Dziękuję wam, ekstra.
No to tak.
Bardzo mocno czuję ten tekst, więc fajnie. Gdzieś tam w środku musiałam tą siłę w sobie, w sobie zebrać i nie poddałam się i z tego się cieszę. Chcę iść za swoimi marzeniami, za tym, co kocham.
Wow. Wow. Dobrze się czuła, dobrze było jej z ruchem, ze śpiewaniem. Widać, że się tym bawi. Keep on surviving! Takie zakończenie może możemy zrobić.
Dobra.
Znaczy jeszcze nie wiadomo, ale takie coś, w sensie na Jacksona.
Króciutkie.
Czas tupnąć szpilką.
I'm a survivor, I'm gonna make it, I will survive, keep on surviving. Bardzo lubię biżuterię, bardzo. Nie powinna nigdy zasłaniać, więc też dzisiaj wybierając, starałam się ją tak dobrać, żeby, żeby coś podkreślała, a nie zasłaniała. Ma zdobić po prostu.
No, no, no. Słuchajcie, to, co Michelle Williams, Kelly Rowland i Beyoncé Knowles śpiewały we trzy, ona będzie musiała teraz zaśpiewać sama i to jest nie lada wyzwanie. Mowa oczywiście o piosence Survivor, jednego z najsłynniejszych girls bandów świata, czyli grupy Destiny's Child. Dzisiaj Survivor zaśpiewa dla was Natalia Szczypuła.
Now that you're out of my life, I'm so much better. Thought that I'd be weak without you, but I'm stronger. Thought that I'd be broke without you, but I'm richer. Thought that I'd be sad without you, I laugh harder. Thought I wouldn't grow without you, now I'm wiser. Thought I will be helpless without you, but I'm smarter. Thought I will be stressed without you, but I'm chilling. Thought I wouldn't sell without you, so I'm a million. I'm a survivor, I'm not gonna give up, I'm not gonna stop. I'm gonna work harder, I'm a survivor, I'm gonna make it, I will survive. Keep on surviving, I'm a survivor, I'm not gonna give up, I'm not gonna stop. I'm gonna work harder, I'm a survivor, I'm gonna make it, I will survive.
On surviving. Oh, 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 hey. After all of the darkness and sadness, so comes happiness. If I surround myself with positive things, I get prosperity. I'm a survivor. I'm a survivor. I'm not. I'm gonna I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm gonna make it. I will survive. Keep on surviving.
Natalia Szczypuła!
Nie, no to jest grubo.
Natalia, to było coś, po prostu coś niesamowitego. Chodź tutaj na brzeg tego czegoś. Nie, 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 zrobimy inaczej.
O, tak jest! Tak jest!
Jedną ręką! Męskie ramię kamela.
No ale wiecie, wielki głos i lekkość eterycznego zwię...
Oh my gosh.
Lekkość eterycznego i delikatnego ciała, to chciałem powiedzieć. Zwiewnego, żeby nie dodać. Drodzy Państwo, zwiewność z tej strony niech obfituje ciężarem punktów. Hojność jest wskazana, bardzo proszę. Edyta zastanawia się między dziesięć a dziesięć, świetnie.
Człowieku. Człowieku.
Pozostali również. Chociaż nie zdradzę Państwu tajemnicy, bo sam jej nie jestem w stanie rozwikłać, ale wierzę, że tych punktów jest wiele, moja droga. Mamy punkty. No to teraz przydałaby się opinia na przykład Edyty. O co poproszę?
Punktów mam tyle stąd do kosmosu i z powrotem. Dziewczyno, ty ma, ja nie wiem, po pierwsze, nawet gdybyś miała inną figurę niż masz, to tak czy inaczej ta przepona, czy byłaby w tak smukłym ciele, czy byłaby w większym, bardziej pulchnym ciele, to jest prawie niewykonalne to, co ty zrobiłaś. Kiedy ty, dziewczyno, brałaś oddech?
No właśnie. To ja, ja
Przecież na przestrzeni utworu to jest oczywiste, że jeśli bierzesz tak dynamiczny oddech, musisz stracić intonację, power, kolor, a ty po prostu od początku, jak jakiś, jak playback, sorry, no przepraszam, wiem, że to nie był playback, ale po prostu to jest obłęd, to jest tak trudny numer.
Kiedy to oddychałaś? Możesz mi powiedzieć, bo ja nie słyszałam. Ja nie pamiętam.
Ona wzięła jeden duży oddech.
Tak, wzięła jeden oddech trzy minuty temu.
<laughs> Na jednym oddechu poleciała.
Jak Wim Hof.
Coś wspaniałego.
To jest taka technika. Jeden oddech na trzy minuty.
Tak jest. Ja przy tym, pamiętajcie, śpiewała za trzy.
Szok.
Śpiewała za trzy.
Wiem o tym i właśnie dlatego, że ta fraza jest taka gęsta i że ty znalazłaś sposób przepracowania tego, żeby nie stracić na przestrzeni całego utworu kolorytu, nasycenia, e, intonacji, no po prostu jeszcze na sam koniec jeszcze sobie tam skoczyłam.
<laughs>
Po prostu salto, salto i, i potrójne salto i po prostu
I potrójny Salchow.
I wylądowała telemarkiem jeszcze.
Potem tulub, wylądowanie na rowerze na linie, z małpą na głowie.
Tak jest.
Takie.
Proszę bardzo, wszystko mieliście.
szok. Dziękuję bardzo.
No to jeszcze teraz zwrócę się, uwaga, niech pomyślę. No chyba do panów od razu w tej sytuacji muszę uderzać.
No to jest po prostu...
Proszę o opinię.
Natalia, ja chciałem zaznaczyć jeszcze jedną rzecz, że śpiewałaś za troje. To w oryginale śpiewają trzy dziewczyny na zmianę i sobie właśnie to, co Eddie mówiła, oddychają w międzyczasie.
Miałaś dublerki, przyznaj się. Gdzie one są? <laughs> No wiedziałem.
Pod sukienką.
Tak jest. Ale też są bardzo lekkie, zapewniam was.
Ale to I'm a survivor i ta suknia ślubna, że po prostu trzeba być survivor, żeby przetrwać małżeństwo.
A może i tak, może i tak.
No proszę. No dobrze.
Natalka, to, że ty umiesz świetnie śpiewać, to my już wiedzieliśmy wcześniej, natomiast pokazałaś tym występem, na jak wiele cię stać, tak jak stałaś tutaj z mikrofonem na scenie i walczyłaś o swoje miejsce w kolejnych odcinkach. Wydaje mi się, że śpiewałaś nie tylko jako swój głos, yy, nie, inaczej, że nie walczyłaś tylko o siebie, tylko śpiewałaś jako głos wszystkich kobiet, które muszą walczyć o siebie. I jestem szczególnie w ogóle w życiu.
Szczególnie w małżeństwie.
Natomiast, natomiast to, co zrobiłaś, było wybitne i myślę, że wszystkie kobiety mogą być z siebie dumne, tak jak my, trenerzy Tomson i Baron.
Lub po.
Bardzo to wszystko pięknie zabrzmiało.